Włodzimierz Szaranowicz.
Mam nadzieję, że dziś gracze nie zawiodą swoich kibiców i dadzą nam wspaniały futbolowy show.
No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Rozpoczęli właśnie pierwszą połowę. Dobra pozycja do oddania strzału. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Podanie. Dobrze zagrał. Cudownie dograł. I piłka trafia do obrońcy. Oddał piłkę. No, nie mogą się przebić. Szansa na kontratak. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Traore. Bajić. No, dobra okazja będzie. Rasiak. Bajić. Ryzykownie, ale udanie. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Blisko pole karne. Ale znakomicie! Główkuje na bramkę. Strzał, ale tuż obok bramki.
Szkoda tej okazji.
Andreu. Zapowiada się bardzo wyrównany mecz z udziałem szczecińskiej Pogoni.
Nie do końca są pewni swoich szans, ale to właściwie stało się regułą.
Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Andreu. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Strata piłki. Rasiak. Ładnie dograł. No i mamy stratę piłki. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze podał. Czy to wykorzysta? Uderza! Aj, niecelnie uderzył.
Podjął szybką, dobrą decyzję, ale szkoda, że nie trafił do bramki.
Ależ piękne podanie. Gwizdek sędziego, ręka, rozpoczniemy od rzutu wolnego. Czy to wykorzysta? Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. I będzie aut blisko pola karnego. Traore. Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Niesamowite, pudłuje.
Ależ miał znakomite podanie.
Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Słaba i nudna pierwsza połowa.
Mnie właściwie to spotkanie uśpiło.
Rasiak.
Akcja skrzydłem, dobre podanie. Co ja będę Państwu opowiadał? Sami Państwo widzicie. Traore. Ładnie główkuje. Piotr Brożek. Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. No, Andreu! Ależ piękna bramka! To był niezwykle trudny do obrony strzał.
Ależ zagrał. Spojrzał, przymierzył i posłał dokładnie piłkę tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. Traore. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Pospieszył się z tym dośrodkowaniem, nie było partnerów. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. No, może być groźnie. Andreu. Rzeczywiście dobre podanie. Bajić. No i piłka trafiła sędziego. Traore. Rasiak. Czy to wykorzysta? Oddał strzał głową. Ale wspaniała bramka. Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Widać, że kapitalnie główkuje. Potrafi walczyć w każdej sytuacji w powietrzu.
Zdążył w ostatniej chwili. Bajić. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Piłka wciąż w grze. Andreu. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Uderzenie. Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Oba zespoły dokonują zmian. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Ładne podanie. Wspaniałe podanie, ale szansa! Czy będzie strzelał? Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Nowy gracz w zespole prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił. Grzegorz Rasiak! Jest! Znakomicie! Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Proszę popatrzeć, jak kapitalnie rozegrali ten rzut rożny.
Świetne podanie. Oddaje piłkę koledze. Wymiana podań między dwójką graczy. Celnie, dobrze. Brawo, ale zagranie głową. Strzela! Piłka w siatce. Taki jest futbol. Rywale częściej byli przy piłce, stwarzali okazję, ale to oni zdobyli gola.
Stare piłkarskie porzekadło po raz kolejny się sprawdziło.
Niewykorzystane sytuacje się mszczą.
Skorzystał napastnik z tego prezentu. Bramkarz odbił piłkę wprost pod jego nogi.
Dobre podanie. Podanie w tempo, ale nie udało się. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. W drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika. Traore. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Ależ podanie. Brawo, interwencja na najwyższym poziomie. Próbowali, ale stać ich było tylko na jedną bramkę. Rywale zdobyli aż trzy.